No nie. Proszę Państwa, nie jest to magiczna kula, w której zobaczę moją przyszłość, ale z pewnością widzę tu olbrzymi potencjał smaku lata. Witam Państwa, inżynier Bochen. Kłaniam się w biurowej telewizji śniadaniowej dziś w towarzystwie tego niewielkiego jak na możliwości arbuza, ale zapewne smakowitego owocu. Właśnie arbuz jest dziś na mym warsztacie. Jeden z największych owoców, ciężkich, ale też pamiętajmy o tym, maksymalnie dietetyczny, zdrowy, nietuczący, składający się w dziewięćdziesięciu kilku procentach z wody. Jest idealnym pomysłem dla tych, którzy walczyć będą z wagą swą, proszę Państwa. Jeśli nie chcecie natomiast walczyć, a nieźle poimprezować, mam pewien patent na arbuza. Polega on na tym, że można w nim wykroić niewielki otwór i delikatnie przez kilka godzin wlewać do niego wysokoprocentowy alkohol. Jeżeli natomiast, proszę Państwa, nie chcemy tutaj wycinać żadnych dziur, możemy alkohol wprowadzić do wnętrza arbuza za pomocą strzykawki i igły. Wierzcie mi, działa jak piorun. Najczęściej arbuzy występują w kolorze czerwonym, jeśli chodzi o miąższ. Mam tu moją ulubioną piłę. Przerżnę owoc, sprawdzić, jaki kolor tym razem mamy wewnątrz owocu. Nacinam, po czym będę kontynuował już bardziej klasycznym instrumentem zwanym nożem. Siknęło sokiem, co świadczy tylko, że owoc jest dojrzały. Oho! I oto oczom moim ukazuje się miąższ w niebanalnym, oryginalnym kolorze żółtym.
A to nie dynia?
To nie dynia! Co? Poczekaj, to nie jest żadna dynia, to arbuz. Rżnę go śmiało na kilka części, by sprawdzić, czy wszędzie jest żółty. Tak, jest i tu, a także, proszę Państwa, tu. Z arbuza oczywiście jadalnym elementem jest cały kolorowy miąższ. Nie jemy skóry, a także nie jemy tego zdrewniałego fragmentu tuż przy miąższu. Nie są smaczne ani słodkie. Możemy jeść samodzielny owoc bez żadnych dodatków. Wtedy najwygodniej wykroić go tuż przy brzegu i nacinać zgrabne, grube plastry, wyjmować z owocu i jeść. Proszę Państwa, dobry arbuz, ten taki szlachetnie hodowany, jak Państwo zwrócą uwagę, na przykład w tym przypadku zasadniczo pozbawiony jest pestek. Europa Zachodnia już dawno zakochała się w arbuzach bezpestkowych, zatem cudem udało się ten egzemplarz uratować, do Polski przywieźć. Na pewno jadłby go jakiś Niemiec, tak jest, Niemcy uwielbiają dobre arbuzy, a ten jest znakomity. Polecam Państwu bezpośrednią konsumpcję albo pokroić w grubą kostkę i dać na przykład do sałatki, powiedzmy, z kozim serem. Bardzo smaczny, na słodko, ale też na słono. No niestety nie nadaje się do przetwarzania w dżemy, ani do smażenia, ani do pieczenia z nim ciast. Najlepszy na surowo, całodobowo.
Kanapka z serem jest moim celem. I chociaż zjadłem w życiu ich już wiele, i chociaż wielu serów próbowałem, to najlepszego smaku jeszcze nie poznałem. A wszystkim tym, co szanują.